Ktoś mi ostatnio powiedział, że nie jest w stanie odstawić alkoholu, dlatego że alkohol pomaga mu poczuć ulgę w sytuacji, w której jest mu źle. No to ja mam taką propozycję, żebyście, kiedy jest wam źle i jesteście osobami, którym jest ciężko jakoś sobie tej ulgi nie dostarczyć, żebyście usiedli i wytrzymali to źle przez sekundę, a potem przez drugą sekundę, a potem przez trzecią, piątą, dziesiątą sekundę. Zauważcie, że jeżeli jesteście w stanie wytrzymać to, że jest wam niewygodnie przez kilka sekund, to jesteście w stanie to wytrzymać przez minutę, a potem przez dziesięć minut, godzinę, dwie godziny, pięć godzin, cały dzień. Tylko że nie musicie wytrzymywać tego przez wiele godzin czy przez cały dzień, dlatego że ten dyskomfort, jeżeli go wpuścicie, rozpuści się. Na tym polega siła przepuszczania przez siebie emocji. Na tym polega to, co zyskujemy, kiedy przestajemy od tych emocji uciekać. Obserwujemy je, dajemy im przestrzeń i one po prostu znikają, przemijają. Bardzo polecam, nie uciekajcie od dyskomfortu, nie wybierajcie alkoholu jako rozwiązania tego, że jest wam niewygodnie. Siadajcie do tego, co czujecie i patrzcie, co się zacznie dziać. A zaczną się dziać rzeczy piękne.